No, jedziemy do Łukowa, Piotrek Gaj nas odbierze, wpierdalamy kebaba, jedziemy do Białej Podlaskiej na wagę.
Tylko żeby tam nie było przepychu, w sensie
Dobra, gruby zamknij się, bo nagrywam. Wszyscy po ważeniu. U mnie osiemdziesiąt pięć zero, Rafał ile miałeś?
Sześćdziesiąt sześć i dwa.
Szymek?
sto czternaście z hakiem.
Paweł ile miałeś na wadze?
osiemdziesiąt sześć i osiem.
Cztery furosemidy debil zeżar.
<laughs> Ja.
Tomek?
Siedemdziesiąt trzy i trzy.
No, także wszyscy co się chcieli, to się w kategorie wagowe zmieścili. Ja mam duży zapas, tylko w juniorze jestem liczony, także wyjebane. Trzeba powalczyć o juniora Open. Z tym panem między innymi będę walczył. A poza tym to nie wiem, czy jest ktoś mocny, także... No fajne są statuetki ogólnie za, za kategorię Open, a za wagowe są medale, także tak jak na X P C, dobrze, że nie ma statuetek za każde jedno lepsze gówno. Szymon pewnie będzie zgarnie za pierwsze juniora osiemnaście, rozwali pana... Nie podajemy całego imienia i nazwiska. No, także <laughs> wyjebane.
Weź to kurwa wytnij, bo wywołasz jakąś aferę, ja tam jestem spokojny. Ja jestem spokojny, a wy się kurwa do wszystkich prujecie po kolei koksiarze.
No, także do zobaczenia jutro i zobaczymy, jakie tam wyniki padną. Będę coś jeszcze nagrywał z hali. Herwacki, jak oceniasz halę do rozgrzewki?
Bardzo fajna, miła, przyjemna.
No tak, kurwa, nie ma miejsca na nic, nie? Tyle mamy do rozgrzewki. I tu już zaraz jest wyjście na pomost. Ogólnie miejsca w chuj mało. Ale są przynajmniej dwa squat bary, są dwa Texas bary. Także nie będzie problemu ze sprzętem do rozgrzewki. Jest parę ławek. No i są, jest w miarę spoko są ciężary, bo są pięćdziesiątki Hesa, także będzie można od razu zakładać większe talerze na przysiady i się tam nie pierdolić w rozgrzewce. No, na razie od nas z teamu Rafał, tam dziewczyny, Szymek, no i Łukasz i Ewa gdzieś tam byli. Po tych schodach będziemy wchodzić na wiązania. Że będzie ciekawie.
No bo jak ma inaczej tutaj, bo tak ma wchodzić, tak? Sztangę wchodzi się od tyłu, nie tak.
No i chyba monolift mamy źle ustawiony.
No.
Ra.
Daj Rafałowi, a ty stań.
Masz, weź no nagrywaj. Tylko nagraj tak, żeby było głębokość widać, jak staniesz.
No.
Ile tu macie?
Kategoria wagowa osiemdziesiąt dwa i pół. Podejście drugie sto dziewięćdziesiąt kilogramów. Sztanga przygotowana. Przygotuje się Alan Walkowiak.
Dawaj, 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 idzie, dawaj! Dajesz!
Brawo Szymon, nowy rekord Polski. sto
Szymon, jak tam, ile zaczynasz ciąg?
Ćwiartkę na luzie tak troszeczkę, bo po siadzie troszeczkę zmęczony.
Ćwiarteczka trzysta dziesięć siadło w przysiadzie, trzysta dziesięć było ciężkie, sto dziewięćdziesiąt ławki, rekord świata.
Słabo. Znaczy myśl, myślę, że yy, myślę, że ten przysiad jest przede wszystkim spowodowany tym, że nie siadałem w taśmach trzy cztery tygodnie i w ogóle praktycznie nie siadałem trzy tygodnie, bo miałem piszczel rozwalony. Więc no, na W P.
Przypnijcie się ładnie na wideo.
A tutaj z moim
Podejście zaliczone.
No, ja ławki zaliczyłem sto sześćdziesiąt dwa i pół po naciągnięciu cycka, także nie najgorzej. dwieście pięćdziesiąt dwa i pół siadło i ciąg zaczynam dwieście pięćdziesiąt pięć, a Piotrek startuje jutro.
A ja nic, a ja nic nie zaliczyłem.
No.
<laughs> A może zaliczę.
Prawdopodobnie pierwsze miejsce w Openie przejebałem o punkt, także kurwa klasycznie. No ale tak czy siak fajne zawody, bo sześćset dziewięćdziesiąt totala było. dwieście siedemdziesiąt pięć w ciągu, życiówka, a teraz chłopaki w koszulach wyciskają.
Podejście zaliczone.
No także z zawodów jestem zadowolony.
Proszę na sztangę sto dziewięćdziesiąt. Wysokość stojaka jeden.
sześćset dziewięćdziesiąt total, tak jak mówiłem. W Open jest miejsce, także też fajnie.
Podchodzi Krzysztof Wolszczak.
O, chodź Piotruś.
O matko.
No, w swojej kategorii wagowej będę pierwszy, także też spoko.
Athletic Team Rzepin. Podejście drugie.
I teraz na W P C byle zrobić siedemset.
Kategoria wagowa do siedemdziesięciu.
No, Łukasz się już powoli rozgrzewa. Paweł dwieście pięćdziesiąt usiadł, ja go wiązałem. Tomek dwieście dwadzieścia siedem i pół. Fajne wyniki. I w kobietkach, i w juniorze mamy całe podium nasze. Także bardzo ładnie Mendelejew dominuje na całych zawodach.
I duże brawa.
High-tech speed, vodka no limit. Watching me on Pornhub, Siberia, Paris, Transit. I like Kazakhstan. I like Maria and Juan. Do you like my pretty pussy? Direct Instagram. Oh, my friend, come to Russia for weekend. Oh, my friend, narcotic don't forget. Join me in Kamaz race, L S D, Sputnik to space. If you like romantic games, I'm sitting on your face.
Nie już.
Podejście zaliczone. Na sztangę poproszę trzysta pięćdziesiąt kilogramów, wysokość stojaka dwanaście, wąsko.
Do środka
Podejdzie Łukasz Lipka.
Do środka! Do środka! Do środka, kurwa, do środka!
Stojaki wąskie. Przed startem trzecich podejść, trzy minuty przerwy.
Kurwa, spierdolił, byłby problem. Nie można jednym pozwolić. Ja nie pozwalam, więc ja powiem coś ale żeby nie robić. Nie bój się, są zabezpieczenia.
Nie bój się. Jedziesz kurwa pewnie, to jest twoje. Twoje, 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 kurwa. Podnieś ręce. Kurwa, Łukasz. Kurwa, to jest twoje. Jedziesz, Łukasz! Mocno!
Watching me on Pornhub, Siberia,
Twoje! Jedziesz!
I like Maria and Juan. Do you like my pretty
Twoje mocno!
Oh, my friend, come to Russia for weekend. Oh, my friend, narcotic, don't forget.
Twoje jedziesz mocno! Twoje pewnie ogień! Jedziemy! Góra!
Drugie podejście, sto czterdzieści siedem i pół powtarza, w pierwszym spalił. No dawaj, dawaj, kurwa, łatwe to jest.
Podejście zaliczone.
Jak z jego łokciem?
Z czym? Nasza?
No.
Jedziemy! Jedziemy!
Sztanga gotowa.
Jedziemy!
Wiesz, ja już się poukładałem i jest, wiesz. Dobrze przylega, no. I wiążemy.
Dawaj!
Głowa!
Dawaj, dawaj!
Mocno!
Dawaj, jeszcze dawaj!
Twoje!
Lepiej twoja!
Dawaj, wciągniesz to!
Jedziesz!
Twoja jest, dawaj! Jeszcze trochę!
Podejście zaliczone.
Join me in the
Sztanga gotowa.
Podejście zaliczone. Proszę założyć na sztangę.
Co? On puści. On by nie przeżył, jakby zobacz, nie
Podejście zaliczone. Proszę na sztangę dwieście siedemnaście i pół kilograma. Daniel Kowalczyk zadysponował ten ciężar w trzeciej próbie. Wysokość stojaka dwa. dwieście siedemnaście i pół. Przygotuje się Tomasz Trzciński.
Przygotowuje się Krzysztof Cieślak. Sztanga gotowa. Podchodzi Rafał Wójcik.
Podejście zaliczone. Na sztangę poproszę. Podejście zaliczone.
Niezaliczone. Nikodem Labuda ukończył zawody wynikiem sto pięćdziesiąt kilogramów. Proszę sto siedemdziesiąt. Stojaki trzy i dwa. Remigiusz Zwoliński, Tytan Team Złotów. Próba bicia rekordu Polski, kategoria wagowa do stu dziesięciu, wiekowa junior szesnaście siedemnaście lat. Przygotuje się Sebastian Świtoński. Świntański. Proszę na sztangę dwieście piętnaście, stojaki trzy i dwa. Podejdzie Paweł Likus, przygotuje się Kamil Bałdyga.
Sztanga gotowa.
Podejście zaliczone.
Dawaj!
Podejście zaliczone.
Dawaj, Paweł! Dawaj, dawaj do góry, dawaj!
Podejście nie
Już po zawodach, niedziela, czekam na dworcu. Pociąg mam o dwudziestej, o godzinie czwartej będę w domu i cztery godziny przesiadki. Przejebane. Kurwa, osiem godzin podróży, <clears throat> z czego cztery w pociągu, cztery na dworcu, bo taka przesiadka długa była. Wróciłem o czwartej trzydzieści w poniedziałek. W ogóle mam na szesnastą dentystę, kurwa, teraz tyle spałem, byłem tak, kurwa, jak zabity dosłownie. Dwa razy do mnie dzwonił, żeby potwierdzić wizytę i nie słyszałem telefonu. No ale już jest w miarę okej, jest tam z dwunasta z groszem i zaraz się będę ogarniał. Hmm. Zawody, kurwa, jak najbardziej udane, w ogóle klimat, drużyna, wszystko, no. Zgarnęliśmy całą drużyną tyle złotych medali, tyle pucharów, tyle podium, że kurwa, no ciężko by było tak naprawdę o lepszą drużynę w trójboju siłowym w Polsce teraz. I myślę, że na W P C jak najbardziej to się potwierdzi. Z czego jestem zdegustowany i zniesmaczony, że jednak jest ta juniorka, jest dużo kategorii. Jak na X P C, podobnie, nie? Jak w I P F-ie. Niepotrzebne to jest, kurwa, strasznie niepotrzebne, bo, bo to się robi w chuj mistrzów Polski, w chuj mistrzów Europy. Jeżeli to są mistrzostwa świata, to jeszcze w chuj mistrzów świata i to są puste kategorie, kurwa, jak są dwie osoby na podium, to jest dobrze. No i szkoda w ogóle takie coś oglądać, nie? Jak ktoś dodaje na Instagramy, na Facebooki zdjęcia z pustego podium, to dla mnie jest gównem. I każdy szanujący się zawodnik wie, że w juniorze i w nastolatku liczy się open. Open i kurwa tylko open. I tak naprawdę jak nie znaczysz nic w open, to możesz się pożegnać z tym sportem albo nie wiem, wystartować za dwa lata, jak się poprawisz. No, także taka moja osobista opinia i teraz się szykuję na W P C, to czy w osiem dwójce, czy w dziewięć zero to się jeszcze zobaczy, jak mój brzuszek będzie rósł. No i tam już będzie rywalizacja z seniorami o pudło, także to będzie fajne. Nieważne, czy masz kurwa trzynaście czy siedemdziesiąt lat, w kategorii wagowej startują wszyscy. A podium zajmuje trzech z nich. I to są dobre zawody. Tak samo jeżeli w kategorii wiekowej masz dwudziestu zawodników z różnych wag, to trzech z nich zdobywa podium według przelicznika punktów. I to jest też kurwa jak najbardziej okej. Dlatego ja myślę, że w juniorze teraz będzie ciężko, bo będzie dużo dobrych juniorów, ale w kategorii wagowej chciałbym coś ugrać, nie? I pokazać, że rzeczywiście te moje wyniki to nie jest tylko, nie są kurwa wyniki na puste pudło, tylko to są wyniki do dobrej rywalizacji. Także do zobaczenia na W P C i obym się kurwa nie rozsypał.